Mamusia, tata i Zuzia.
Mhm. Tak. Tu były cyferki. A tu co jest? Co to?
Bananowy, maliny, lody i śwe, i sme, i samolot, i, świ, i świnka, i trawa.
Maliny.
I Pluton,
Zie...
ziemi, ziemia,
Ziemia. Co to?
konik.
Jak robi?
Icha!
A to?
Krowa.
Jak ro...
Mu. Mu.
To?
U, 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 u.
So.
Sowa. I gul, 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 gul. Kre, kre, kre.
Bo.
Bocian. Kaczka. Ma, ma.
A tu kto jest?
Bartek. Oliwia. Bartusz. I Roxy i Nina.
Roxy nie ma.
Natka, Natalia i Bartek.
I Antoś.
Antoś.
A tu kto jest?
Artur.
I jeszcze?
Pani Ola.
I jeszcze?
I, i pa, Paulina.
Mhm.
Cześć, Paulina.
A to to?
I Natalia. I Angles.
Aleks, pani Ola. Mhm. A to pani?
I Martyna.